Słuchajcie, nie jest łatwo. E, Kokosów brak. Normalnie ostatnie sztuki e, muszę kupić na jednym schronisku, e, stoisku, żeby pani mi zrobiła szejka z, kokona, z kokosa. Dosłownie zostało tylko dwa kokosy. Pan mi jeszcze tego trzeciego da, a ja zaraz zrobię z niego szejka na innym stoisku. Słuchajcie, udało nam się zdobyć jednego z ostatnich kokosów tego sezonu. Idziemy teraz dostarczyć pani, żeby zrobiła mi mojego kokosowego szejka. Żeby go nie upuścić. <laughs> Pani starannie wyciąga miąższ, nie widać tutaj, ale wyciąga miąższ z tego kokoska, żeby właśnie go trochę zmielić, dodać lodu i jest pychotka.
A little bit sugar.
No, no sugar.
Uh, you want one?
Słuchajcie, z jednego kokosa wyszło aż dwa, dwa kubeczki e, pysznego szejka kokosowego.